Siema, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Powiem wam tylko tyle. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego mam tyle pieniędzy. Już wam wszystko opowiadam. Ogólnie nagrywałem odcinek siódmy i sprawa jest taka, że po prostu nagrał się sam dźwięk. Nie, nabra- nie nagrało się nic, jeżeli chodzi o obraz. I, i, i tyle. I tam miałem, było zadanie związane z kryjówkami templariuszy. To jest miejsce, to są takie zadania, po których dostajemy trochę pieniędzy. Tutaj dostałem trzy i pół tysiąca plus to, co było jeszcze w pobocznych skrzynkach. Takie zadania parkurowe to są. Tylko że tam mamy jeszcze templariuszy, których trzeba zabić. No i również też zdobyłem jedną z pieczęci sarkofagu. Jeszcze sprawdzę, czy wszystko się teraz nagrywa tak, jak powinno. I dobra, i zaczynamy. Nic więcej nie zrobiłem w tamtym odcinku. No, parkour. Yy, trochę faili tam było, więc nic, nic was nie ominęło takiego, poza tym, że kilka śmiesznych fragmentów, jeżeli chodzi o to. No nie, dlaczego? Dobrze. No, chodź tu. No. Chyba jest ich za dużo. Bo trzeba spierdzielać od nich, bo nie widzę tego. Dobra, zaraz mnie zgubią. O tym mówiłem. Dobra. Na nikogo tylko się nie rzucić. I będzie dobrze. Lecimy tak, w takim bądź razie do misji fabularnej. Zrobimy odcinek taki dwudziesto do dwudziestopięciominutowy. Widzę, że są bardziej oglądane takie odcinki do samego końca. Naprawa. Naprawmy oczywiście całą swoją zbroję. Jak już jesteśmy. Mamy trochę pieniędzy, więc zainwestujmy w siebie. O kurde.
Pleasure, signore. Return anytime.
No już wyglądamy bardziej kozacko. Oczywiście jeszcze możemy udać się do willi i będziemy musieli, bo, do wi-, bo w willi też do jakiegoś tylko momentu stakuje nam się forsa.
Ezio, thank God you're all right. This madness with the Medici and the Pazzi, is this why you pursued Francesco?
Not exactly.
Dobrze, Leonardo.
Well, whatever your reasons, the city's safe again thanks to you. Now tell me, how may I be of service? Ah, another page.
A no tak, bo tego nie wiecie. Dostaliśmy stronę od Lorenzo w podziękowaniu za to, że uratowaliśmy mu życie.
Aha, it's a similar cipher to the last one. This won't take long. Interesting. Hmm.
I dowiedzieliśmy się, że nasz ojciec uratował Lorenzo przed tym, jak wpadł do rzeki.
Indeed. I see. It's another blade design for delivering poison.
Can you build it?
See, it won't take very long. I just need to find a way to hollow out the blade without sacrificing the...
<laughs> It's all right, Leonardo. Just do what you need to do.
No właśnie. I teraz będziemy mieli zatrute ostrze, to jest to też fajna opcja. To są...
All done. I filled your blade with a bit of poison to start with.
Już później dodali to jako strzałki berserkera, czy coś takiego.
Should you run out, just visit a doctor.
Może po prostu wróg, wróg
Poison? From a doctor?
In high enough doses, that which cures can kill.
stawał się...
I am in your debt once more, my friend.
Yy, wróg stawał jakby mógł być dla nas przyjazny, bo zabijał po prostu swoich.
Anytime, Ezio. Anytime.
Tak pokrótce mówiąc.
I've great metal work here.
Co cię boli?
Uh, has anyone seen my assistant? He was right here.
Dobra, chciałbym z tobą porozmawiać. Mogę czy nie mogę? Nie mogę. A teraz? Hmm.
I may be a bit disorganized, but I do know my smithing.
Oczywiście wszystkie te teraz muszą się pokazać.
Bear with me, amici.
Zanim się pokażą. Dobra, nie ma czasu na takie rzeczy. Idziemy dalej po prostu. Tu chyba musimy się wziąć i przedostać w najlepiej inne miejsce. Gdzie? Chyba do Monteriggioni, tak, dokładnie. To najlepiej skorzystać z szybkiej podróży. I ona stówę. Ale jest bardzo przydatna. A ta stówa to nie jest naprawdę nic, nic wielkiego dla nas. Patrząc po tym, że jak tu już jesteśmy, to od razu odłożymy piórko. To od razu też mamy tu kryjówkę asasynów. Możemy zrobić od razu z racji tego, że jesteście jakby stratni o jedną kryjówkę, no to możemy nadrobić ją. A przy okazji też, tak jak mówię, najpierw zbierzmy sobie pieniądze.
Które mamy. A zaraz z tobą porozmawiam. cztery tysiące, no proszę. Ja mam dziesięć tysięcy w tej chwili. Klaudia,
Salute, Claudia.
You here to look at the book?
no właśnie. Co ty tu masz? Nie.
A presto, Ezio.
No dziękuję, gracias.
Buongiorno.
Buongiorno.
Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
Hmm. Zróbmy może kowala. Zostało nam trzy tysiące. Możemy zrobić za trzy tysiące. Burdel postawmy. A co tam? Niech mają jakąś rozgrywkę.
Buon viaggio!
Yy, rozrywkę tutaj. Od razu wartość willi wzrasta. Yy, piórka od razu odłóżmy. Właśnie. Odłożymy piórka i idziemy do... Hop, mamy chyba jedno piórko tylko. Nie jestem pewien. Tak, jedno piórko, bo jako wartość od dziesięć to... Tak, to było tylko jedno piórko. Ale każde piórko się liczy. Oczywiście jest ich sto, więc mamy sporo ich do zebrania. Później będziemy mieli możliwość wykupienia chyba, jeśli dobrze kojarzę, mapy z piórkami. Tu i tu. Dobra. Wchodzimy i zobaczmy, jakie tutaj będzie. Zaakceptujmy i ruszamy. Tutaj trochę będziemy mieli historii.
Nie. O. To są katakumby, które się mieszczą tutaj od zawsze. Mamy sporo informacji o tym, jak tutaj znaleźli asasyni. Dobra, i to jest jeszcze na czas. O, mamy jeszcze trochę czasu. Już niewiele. No i od nowa. Nie wiem, o co tu chodzi teraz, w tej chwili. Widzieliście to, nie? Mhm. Mhm. Zaraz się będziemy świecić jak... To jest bardzo ciekawe. Bardzo ciekawy efekt. Że jesteśmy mokrzy, to się świecimy po prostu jak do jajca, tak to powiem. Dobra. Jazdunia. To już trzeba mieć. To jest jeden z tych grobowców, gdzie już trzeba jakiś tam poziom sobą, że tak to powiemy, reprezentować. I już nam się nie zamknie. Mamy kolejne. To jest tak jakby tutaj historia też asasynów powiedziana na tych tablicach. No i oczywiście kolejne miejsce, gdzie... Hmm.
Tego za pierwszym razem nie da się zrobić? Chyba nie. Chyba jest tak zrobione, żebyśmy cały czas byli. Zaraz. Zobaczyć tutaj, co tutaj mamy. Użyjmy tego, bo znowu będzie nam czas leciał. O, kurde. Poczekamy, aż spadnie. Tu widzimy jakby czas, który odlicza nam. O. Tyk. I od początku. Tak jak mówiłem, zdolności tutaj parkura już muszą być na, tak to powiem, wyższym poziomie niż to takie zwykłe, bo właśnie można napotkać problemy. Czyli wiemy, że przodkami naszymi był Dante. Też bardzo tragiczna postać w literaturze. To chyba zawsze pamiętam, że najdłużej robiłem. Bo tu jest o właśnie ten skok, który czasem po prostu nie wiadomo dlaczego giera robiła problemy nam.
Wy też możecie się zastanawiać, czy dlaczego ja to tak nie czytam sobie. Ze względu też na to, że ja już tą historię poznałem, a chcę, żebyście też ewentualnie mogli sobie ją przeczytać. Dlatego też przerzucam, robię co chwilę, chwilę przerwy, po to, żebyście mogli sobie zapauzować film, przeczytać i zobaczyć, co tam jest. Mamy miejsce końcowe. No i to jest tak zwana y, dupa. Więc możemy sobie już, już się cofnąć. Możemy sobie tyk i odpalić jeszcze raz. No. O. Tu jeszcze. I jesteśmy. Jesteśmy ten. Na miejscu. Mamy jednego, drugiego. Dotarliśmy. I jesteśmy na miejscu. Zbierzmy wszystkie skrzynie. Oczywiście najpierw pomniejsze, bo jest to też ważne. I mamy kryptę rodziny. Tutaj nie było pieczęci, tylko to była krypta rodzinna. Dzięki temu też właśnie poznaliśmy historię. Dostaliśmy pięć tysięcy, trzy tysiące, mamy teraz pięć tysięcy. W sumie dwa tysiące dostaliśmy tu, więc w sumie dostaliśmy pięć tysięcy. Tylko i wyłącznie z rozwiązania tego. Jesteśmy trochę daleko teraz od naszej willi. Tu jest miejsce, które jest zawalone, widzimy. I powiem tak. No bo nie powiem nic.
Bo mogłoby to być spoilerem. Znaczy na pewno byłoby spoilerem. Dlatego też nie chcę, nie chcę was zarzucać tą informacją, ale jest to miejsce, które jeszcze będzie, będzie nam potrzebne i to, że ono jest zawalone teraz, to to jest jakby małe niedopracowanie naszych yy, tych deweloperów, ponieważ gdzieś tam chyba widziałem, co się dzieje pod willą Monteriggioni. Willą w sumie Auditore, a Monteriggioni to jest tylko i wyłącznie to jest miejscowość, która faktycznie istnieje we Włoszech. Faktycznie jest to w malowniczym, tak jak widać, krajobrazie. Może bardziej malowniczym niż... Może bardziej malowniczym, bardziej okazałe jest to. Naprawić? Nie. Ja coś z zbroi mogę kupić? Nie.
Come again should you change your mind.
Ale czy ja coś mogę? Ale znudziła nam się biel asasyna. I pochodźmy w takim stroju. Umalujmy się inaczej. Wejdźmy do sanktuarium. Sanktuarium, tam oddajmy pieczęcie. Zaraz mamy ponad cztery tysiące.
Buongiorno. Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
Tak, chcę rzucić. Chcę rzucić na listę. I chcę studnię sobie odblokować.
Buon viaggio!
Odblokowana studnia.
Ezio! <laughs> Come in, come in.
Mario. Za chwilę.
To what do we owe the honor?
Za chwilę, Ezio. Przyjdzie do ciebie. Idziemy i mamy tak. Nie, nie mamy tej pieczęci. Mamy tą pieczęć. Mamy to. Tej nie mamy. Nie, ale tu mamy. Mamy dwie pieczę- pieczęci. Chciałem pieczenie powiedzieć.
To też sprawia właśnie, że wartość willi wzrasta, co jednoznacznie jest z tym, że
Ezio! <laughs> Come in, come in.
odłóżmy.
To what do we owe the honor?
O, nie, ale mapa, jak widać, którą trzeba będzie uporządkować. Kurczę. Dobra, jeszcze z wujkiem pogadajmy, może wujek nie ma jakiejś super
Been sent from Firenze by Il Magnifico to attend to some unfinished business.
długiej misji.
I'm looking for Jacopo de Pazzi.
Ha! Who isn't? We've been at it for days.
And perhaps what I carry will help us both. A list of his co-conspirators. One of them will talk before he dies.
Excellent. These men are sure to lack Jacopo's resources, which means they will be easier to find.
No proszę.
I will put my scouts to it at once.
I appreciate the help, Uncle. I've got something else for you as well. More codex pages.
Ah, let's see what we can learn. What is this? What prophet?
No właśnie.
What did you find, Uncle?
Just another damn mystery. The text here roughly translates to only the prophet may open it. There's reference to two pieces of Eden, but these pages offer no answers, Nipote. At least, not on their own. You must find more.
We'll have to save it for another day, Uncle. I have a mission to attend to.
As you wish.
Hm.
Now, if you hope to defeat these bastardi, I will need to teach you a few things.
Okej.
Meet me on the practice field.
Się zastanawiam, czy jak tak zrobię, to pominę sobie ten samouczek.
Ezio! <laughs> Come in, come in!
I've been sent from Firenze by Il
No nie.
Magnifico to attend to some unfinished business. I'm looking for Jacopo de Pazzi.
Ha! Who isn't?
Dobra.
We've been at it for days.
Niestety nie przyspieszymy tego.
And perhaps what I carry will help us both. A list of his co-conspirators. One of them will talk before he dies.
O, Matulu jedyna.
Excellent. These men are sure to lack Jacopo's resources, which means they will be easier to find.
Yy, nauczka na później. Nie ma co, bo to i tak trzeba zrobić, i tak trzeba zrobić
I will put my scouts to it at once.
I appreciate the help, Uncle.
takie rzeczy.
I've got something else for you as well. More codex pages.
A nie idzie nawet pominąć.
Ah, let's see what we can learn. What is this? What prophet?
What did you find, Uncle?
Just another damn mystery. The text here roughly translates to only the prophet may open it. There's reference to two pieces of Eden, but these pages offer no answers, Nipote. At least, not on their own. You must find more.
We'll have to save it for another day, Uncle.
I have a mission to attend to.
As you wish. Now, if you hope to defeat these bastardi, I will need to teach you a few things. Meet me on the practice field.
No dobrze. Zróbmy to jeszcze.
All right, Ezio. You're familiar with counterattacking, but what happens when your enemy is as well?
I don't usually give them the opportunity.
Tough talk offers little protection against Templar steel.
No właśnie.
Then by all means, Maestro, teach me what to do.
Now dodge.
Dobrze, że zmieniliśmy. To fajnie to wygląda.
Figlio di Troia! Enjoy the ride down to hell!
Bene, bene. Now do it again. Much better. One last time now.
Bravo!
No i co? Umiem? Umiem. No.
Poor little thing, dying just to follow orders.
O, dobra.
Let's see it another time.
To jest fajna technika ogólnie. No. Tylko to jest trudne do wykonania, to już przyznaję. Jak sami widzicie. Nie idzie to tak łatwo, jak się wydaje.
Just one more time, Ezio.
Dobra.
Magnifico! Once again, you exceed my expectations.
Mamy to. No i teraz będziemy mieli.
Signore, we found Jacopo's men, and they wait your word to strike.
Relay the following. No man moves until they have spoken with Ezio. Intesi?
It will be done.
Go, Ezio. Visit with my mercenaries in the countryside. See if Jacopo's lackeys won't lead you to him, but be careful. They will be expecting you.
No na pewno się będą spodziewać mnie. Ale spokojnie. Oni się będą spodziewać mnie, ale nie będą się spodziewać mojej klingi, którą dostaną. I Ezio w tym szmaragdowym stroju. O kurde, ty w skrzyni już mam dwa tysiące, co jest? Ile ja dostaję na godzinę?
Zaraz muszę iść do Klaudii i podpytać. Oczywiście od razu te pieniądze inwestujemy w kolejne, kolejne
Salute, Claudia.
You here to look at the book?
rzeczy. Ile my dostajemy? Dostajemy dwa tysiące od razu. Robi wrażenie.
A presto, Ezio.
Od razu sobie weźmy jeszcze.
Buongiorno.
Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
Zróbmy to. Chciałem, żebyście po prostu widzieli wszystko, co kupuję. Kopalnię tu. A udamy się do studni
Buon viaggio!
w kolejnym już, do studni już w kolejnym odcinku. A zatem dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!